Wyobraź sobie, że wkraczasz do dżungli, gdzie gigantyczne korzenie drzew oplatają kamienne mury, tworząc labirynt tajemniczych korytarzy. To Angkor Tom, serce starożytnego imperium Khmerów, miejsce, gdzie historia splata się z naturą w najbardziej spektakularny sposób. W centrum Angkor Tom wznosi się Bayon, świątynia o wielu twarzach. Kamienne wieże ozdobione są setkami uśmiechniętych twarzy, które spoglądają na ciebie z każdych stron, budząc uczucie niesamowitości. W Ta Prohm, innym klejnocie Angkor Tom, poczujesz się jak w filmie o Larze Croft. Potężne drzewa figowe wniknęły w kamienne mury, oplatając je korzeniami i tworząc surrealistyczny krajobraz. To tu natura przejęła władzę, tworząc scenerię jak z innego świata. Przechodząc przez monumentalne bramy Angkor Tom, otoczone gigantycznymi rzeźbami demonów i bogów, poczujesz się jak odkrywca wkraczający do zaginionego miasta. Każdy kamień, każdy korytarz, każdy zakątek Angkor Tom kryje w sobie tajemnice dawnych czasów. To miejsce, gdzie możesz poczuć ducha starożytnej cywilizacji i odkryć piękno, które przetrwało wieki. Angkor Tom to nie tylko zabytek, to podróż w czasie, która na długo pozostanie w Twojej pamięci.